Przed naszą kamerą kapitan gospodarzy Kamil Wacławczyk. Kamil, zakończyliśmy rundę jesienną przed własną publicznością. Remis z Olimpią 1-1.
No myślę, że Olimpia przyjechała i ciężkie warunki nam postawiła. No ale no, chcieliśmy ten mecz na pewno wygrać, zrewanżować się po tym meczu w Stargardzie. Nie udało się, ale myślę, że z perspektywy dzisiejszego meczu ten remis to jest sprawiedliwy dla obu drużyn.
Na pewno nikt dziś w meczu nogi nie odstawił.
No na pewno walczyliśmy o każdą piłkę, bo chcieliśmy zagrać dobrze przed własną publicznością, wiadomo, ostatni mecz. Chcieliśmy się z dobrej strony pokazać, ale myślę, że z dobrym zespołem zremisowaliśmy, no i patrzymy na następny mecz, że o tym zapominamy.
No właśnie, przed nami teraz wyjazd do lidera, jakby nie było, do Górnika Łęczna.
No tak, no Górnik Łęczna to bardzo dobry zespół, ale my nie patrzymy, patrzymy się na siebie, wiadomo, no, to jest liga wyrównana, jedziemy tam po 3 punkty.
Bardzo trudne spotkanie z Olimpią Elbląg. Remis sprawiedliwy 1-1.
Tak, myślę, że ciężki zespół. Patrząc tak na całą rundę, to myślę, że tak jeden z lepszych, nie? Szkoda straconej tej bramki, bo tak naprawdę mieliśmy 1-0. Po może naszej nie najlepszej połowie, ale mieliśmy wynik, tak? Szkoda tej bramki z rzutu rożnego, no ale trzeba szanować ten punkt. Mamy lekki niedosyt, bo mogliśmy utrzymać to prowadzenie, ale patrząc na przebieg całego meczu, myślę, że to był dobry zespół.
Czego dzisiaj zabrakło?
Ciężko powiedzieć, no mierzyliśmy się naprawdę z podobnym zespołem, który też tam momentami starał się grać w piłkę. Może to też nie był nasz najlepszy jakiś mecz w tym sezonie. No szkoda, trzeba szanować ten remis, myślę, i z nadzieją patrzeć na kolejne spotkania.
Kuba, drużyna Olimpii Elbląg bardzo wysoko zawiesiła dziś poprzeczkę. Nie ma co ukrywać, że rywale grali dobrą piłkę, dobrą, szybką piłkę.
To na pewno. Wiedzieliśmy, że będzie to wyrównane spotkanie. Wiedzieliśmy, że Olimpia Elbląg należy do zespołów, które dobrze grają w defensywie, poruszają się blisko siebie. Trudno tam znaleźć jakieś luki do piłek prostopadłych, takie jakie my lubimy. Mieliśmy na to spotkanie inny całkowicie pomysł. W niektórych częściach tego spotkania nam to bardzo dobrze wychodziło, w niektórych trochę mniej, ale to nie da się całe spotkanie tak dobrze grać i wykonywać zaleceń trenera. Pokazała to Olimpia, że jest jedną z ma najmniej straconych bramek w lidze, jest w tej czołówce, trójce. My mamy najwięcej strzelonych, jesteśmy w czołówce. No niestety udało się dzisiaj tylko jedną strzelić, ale na szczęście też jedną tylko stracić, więc cenny punkt na przyszłość.
Wprawdzie nie zagrałeś z tyłu na zero, ale można powiedzieć, że zagrałeś bardzo dobre spotkanie dziś.
Po części jestem zadowolony z tego spotkania, ale jednak jest niedosyt tej straconej bramki. Tam może jakbym miał troszkę więcej, nie wiem,
No właśnie, gdybyś krzyknął, że byłeś faulowany, to...
czasu, nie wiem, może Za krótkie ręce mam.
No właśnie, sytuacja w zamieszaniu podbramkowym.
Zamieszanie, odbiła się od słupka piłka, potem poszła takim wysokim. Dzisiaj wiaterek też robi swoje, więc podwiało, no i Lewandowski uderzył z główki z metra.
No trzeba przyznać, że zawodnicy drużyny Olimpii to bardzo rośli piłkarze.
Tak, należą to chyba największych w lidze, tak jak, bo z dwóch stoperów grając z każdą drużyną chyba nigdzie takich nie widzieliśmy jak w Olimpii.
Podobny wynik jak w meczu wyjazdowym.
Dokładnie, taki sam, tylko troszkę lepsze spotkanie z naszej strony, więc to pokazuje, że ze spotkania na spotkanie coraz lepiej gramy i na pewno będziemy starać się o jak najwyższe cele.
Gości pan Adam Nocon, witam serdecznie, trener gospodarzy pan Enkeleid Dobi. Proszę o komentarz do meczu trenera Olimpii Elbląg.
Myślę, że zremisowaliśmy ten mecz poprzez to, że nie wykorzystaliśmy naszej dobrej gry w pierwszej połowie. Bo naprawdę gra mojej drużyny mi się podobała, stwarzaliśmy sytuację i tylko czekałem, aż padną bramki. No niestety padła bramka dla przeciwnika. W sumie trochę przypadkowa po rzucie karnym. W drugiej połowie trochę Polkowice doszły do głosu, mecz się wyrównał i tutaj ważyły się losy tego spotkania. Kto strzelił bramkę, <laughs> by chyba ten mecz wygrał. Summa summarum, mimo wszystko punkcik dobry, ale można dzisiaj było z tego meczu więcej wyciągnąć poprzez dobrą grę w pierwszej połowie, poprzez sytuację Baleckiego w drugiej połowie i tak więc dobrym przeciwnikiem, remisik bierzemy, ale tak troszeczkę mogliśmy dzisiaj więcej tu wyciągnąć. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Proszę o komentarz do meczu trenera gospodarzy pan Enkeleid Dobi.
No, trzeba powiedzieć prosto, sprawiedliwy remis, nie ma co tutaj. Pierwsza połowa za Elbląg, druga za nas. Każdy widzi, jak trener Adam widzi od swojej strony, od swojej drużyny i też może mieć żal, tak jak mówił trener, że trochę przypadkowo, ale już było 1-0 za nas i 44 minuta, 45 i stały fragment, dużo mieszane i stracimy tę bramkę. I tu możemy mieć trochę żal. Potem chcieliśmy drugą połowę, próbowaliśmy, kreowaliśmy i brakowało, myślę, że ostatnie 20 minut, tak jak zgadzam z trenerem. To kwestia było, ktoś by strzelił tę bramkę, to by wychodził z tego meczu zwycięstwo, ale możemy powiedzieć, czy szanujemy ten punkt. Jest punkt, jest sprawiedliwy, już jesteśmy wszyscy mądrzejsi po meczu. Każdy może mieć żal różny z tego, trzeba szanować to, co jest. Ja myślę, że predyspozycja obaj drużyny na dzisiaj była na dobry poziom i myślę, że spotkali dwie dobre drużyny, które chcą grać, mają swój pomysł, mają swoją filozofię do tej gry i to sobie było widać na boisku. Ale ten punkt, powiemy 1-1 jest sprawiedliwy wynik na końcu.